Co znalazłeś, kurwa, w mojej kieszeni?
Jakiś proszek.
Jaki proszek?
Nie wiem.
To był, kurwa, mefedron.
To dlatego wszystko lata.
Kup mi piwo, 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 kup mi piwo.
Już wyjebałeś trzy, mały gnoju. Odpierdol się ode mnie.
Kup mi piwo! Kurwa!
Brzydki! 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 Brzydki!
Kurwa, synek, nie bij mnie po łbie i to jest takie brzydkie.
Twój Passat!
Teraz na pewno rozpierdolę kota w walce wieczoru, no nie ma chuja, że nie. Muszę jeszcze bica przydupcyć, bo z klaty nie zajebie.
Kurwa, jak ten Peter to klikał? Może tu? Chuj, to nie to chyba. Kurwa, może tu? To kurwa też nie to. Może tu? O kurwa, 18 cm w miesiąc?
Puść. Oj, dziękuję, dobry człowieku, ja już więcej z nimi nie piję. To same alkoholiki, ćpuny, hejterzy, kurwy z Roxy, emeryci.
Zjedz trochę ziemniaczków.
Nie chcę ziemniaczków, daj mi kebaba! Kebaba!
Tu masz dobre ziemniaczki, babcia zrobiła.
Daj mi kebaba!
Ej, człowiek, pobaw się ze mną. Na chuj mi kupowałeś tą piłeczkę, żebym teraz na nią patrzał? No co ty, kurwa, pojebało cię, człowiek? Wszystkie kapcie ci wpierdolę. Skarpetki również.
Nie pij na pusty żołądek. Nie, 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 ekonomicznie! Najlepszego! To chociaż jedną łyżeczkę zjedz. Dawaj flaszkę!
Madlipz to gówno. Ła, kurwa, ła, ła. Dobra, kurwa, ziomki, żartowałem. Ła, ja pierdolę. Napierdolamy! Jebać go, kurwa, jebać! Ła, masz, kurwa, masz.
Dzień dobry, ja pizzę bym chciał zamówić. To tak, tuturyda, ketchup, cyna, pytary. A, skąd ja jestem? Ja tutety.
Nad wodospadem, nad wodotryskiem Hitler dostał w mordę ogryskiem. Morda mu spuchła i wojna wybuchła.
Daj banana, pokażę ci pewną sztuczkę, jak szybko ten banan zniknie. Pokaż, pokaż, no pokaż ci, pokażę sztuczkę, no. Ja pierdolę, dawaj, a patrz, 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 magia, sztuczka, banan jest i... Banana nie ma, magia.
Czuję znajomy zapach, muszę sprawdzić, co to. Pies cię zesrał, spierdalam, bo będzie na mnie. Akcja się udała, odnieśliśmy sukces, nikt nie ucierpiał. Garfield znalazł 150 kilo koksu. Garfield, ej, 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 Garfield, chodź no, chodź no, coś to odjebał. Garfield, co to odjebałeś? Miałeś tylko znaleźć. Kurwa.
Jaki zajebisty bambusek, kurwa, jaki dobry. O, co ty żeś kurwa powiedział, jebana? Co kurwa, skąd ty znasz takie słowa w ogóle, śmieciu pierdolony?
Na górze róże, fiołki na dole. Tak mi się czytać nie chce, że ja pierdolę.
Dawaj ojciec browara!
No nie wiem, czy mam jeszcze.
Dawaj pierdolenie, póki matki nie ma.
A,
Piweczka, piwunia, piwunia. Tam to już wychlałem.
Ty mały kurwiu.
Na górze róże, na dole muminki, twój stary wygląda jak Tinky Winky. O.
Witam Państwa serdecznie na podwórkowych skokach w dal. Przed nami Polak. Polak, które miejsce dzisiaj zajmie? Uwaga, już się przygotowuje. Wyjście z progu! Leci, leci! Ach, niestety upadł! Ale wstaje.
Czoło w piekarniku! Au!